Mówiąc o takich ogólnych zagrożeniach, zawsze mówimy o zanieczyszczeniach przemysłowych, dużych inwestycjach. Natomiast korzystamy również z lasu bardziej prozaicznie. Odwiedzamy ten las po to, żeby wypocząć, pooddychać świeżym powietrzem. Natomiast bardzo często wykorzystujemy las jako miejsce realizacji naszego, można powiedzieć, narodowego hobby, jakim jest zbieranie grzybów. Podczas zbierania grzybów zachowujemy się jednak nieodpowiedzialnie, ponieważ zachowujemy się bardzo głośno, okrzyki, nawoływania, to jest zakłócanie spokoju w lesie, szczególnie w okresie, kiedy wiele gatunków zwierząt ma swoje okresy rozrodcze, są na przykład rykowiska danieli, jeleni, łosi. My ten spokój w lesie zakłócamy. Poza tym no, jest czymś nagannym przynoszenie śmieci do lasu i zaśmiecanie lasów. Ilość śmieci, jakie pozostają po grzybiarzach, po turystach, jest zatrważająca. To są miliony ton w ciągu roku. Te dwa czynniki są chyba takim dosyć istotnym elementem i możemy walczyć z nimi przede wszystkim poprzez edukację. Edukację, tłumaczenie. Dopiero w ostateczności powinniśmy stosować egzekwowanie poprzez mandaty, ponieważ raczej edukacja osiąga szybciej zamierzony cel niż karanie.